Ha, ha, ha. Daj coś, daj coś, daj coś napiszę, utrwalam słowo jak na klisze, obrazy z przeszłości. W chwilach radości, czasem złości. Nie mam żadnych wątpliwości, bo widzę i czuję. Widzę ziomek z boku siedzi, głową podryguje do bitu z ryja. Arab Ahmed napiera, wykorzystaj to radosy, bo się beatbox poniewiera. Zasłuch forić, patrzcie, tam jakaś afera za plecami, znowu ktoś tam z palca strzela. Z W H F to tani śmiech, ci ludzie nie poznali naszych dobrych cech. Zimna wojna, już kolejny miech. Eh, eh, mnie to walizka, mam w dupie kolesia, który kity, kity, kity mi pociska. Kity, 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 kity mi pociska. Kity mi pociska.
Daj coś opowiem o niektórych sprawach, które niepotrzebnie zaprzątają głowę, psujących atmosfery zdrowie, odbijające się echem, a ja kwituję je uśmiechem. Nie będę roztrząsał, nie roztrząsę, tylko rogal pod wąsem. Nie wpierdolę niczego pomiędzy wódkę a zakąskę, bo to nie jest takie proste. Ułóż, uszereguj według charakteru, wyssane z palca kiepskie hasła na przestrzeni dni i miechów, a moja odpowiedź na jednym wydechu: zajmuj się sobą, człowieku.
W przypływach energii spowodowanej przez niepowtarzalne dźwięki czuję się jak ryba w wodzie, grozie wyglądająca, lecz zgrabnie pływająca, pokazująca swoje naturalne wdzięki. Za bardzo dobre hip-hop, nigdy nie zapomnę słowa dzięki, bo to wpada w ucho i leci rytmicznie, choć czasami z przesterami w kolejne wieki. Rapowe uderzenie dla krawacika jest niebezpieczne jak ziemi trzęsienie. W trakcie takich globu przypadków wszyscy schodzą w podziemie, lecz my tam żyjemy i dobrze o tym wiemy, że mamy największe szanse na przetrwanie. Rymy na kartce utrwalę, za pomocą mikrofonu do słuchania podam dalej. Choć rzadko na wolno jadę, tworzyć rymów nie przestaję. Mam dobre samopoczucie, daj coś napiszę. Przy tym puszczę dymy jak słowa z przypony, omotujące wszystkie zmysły mowy. Widok przed oczami utrwalony, zapisane apostrofy jakąś mazią albo długopisem kolorowym. Z W H dwa O Polski, rymy nowego wieku z południowej Polski. Teren trochę grząski i elastyczny jak podwiązki trawy hip-hop, tak jak smaczne przekąski. Tak jak smaczne przekąski. Idealnie.